Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu zaprasza do podjęcia studiów pierwszego i drugiego stopnia. Najlepsza uczelnia wychowania fizycznego.
Sponsorem SportGame jest Krajowy Rejestr Długów, Biuro Informacji Gospodarczej S A, patron programu Rzetelna Firma.
Po przegranej finałowej batalii o Puchar Polski z Legią piłkarze Śląska Wrocław wracają do ligowej rzeczywistości. W meczu dwudziestej szóstej kolejki Ekstraklasy mistrz Polski zagra w Gliwicach z Piastem. Kibice zadają sobie pytanie, jaki zespół zobaczymy w niedzielę. Czy ten z kiepskiego spotkania z Pogonią Szczecin, czy ten chwalony za występ w ostatnim pucharowym meczu w Warszawie.
Każdy z nas wierzy w to, że, że to będzie ta drużyna z meczu pucharowego. Liczymy na to bardzo, bo, bo wiemy o tym, że, że ten mecz jakby mm, będzie decydować o tym, kto, kto jakby w, w kontekście tabeli no, będzie miał przewagę, tak? Więc no, liczymy na to, że, że zwyciężymy tam i, i odskoczymy od Piasta.
Beniaminek Ekstraklasy z Gliwic w tym sezonie spisuje się bardzo dobrze. Drużyna Piasta jest jednym z najpoważniejszych kandydatów do gry w europejskich pucharach.
Jest bardzo rozpędzona to drużyna i, i rzeczywiście są głodni spróbowania czegoś nowego, jakiejś nowej potrawy w postaci europejskich pucharów i, i, i może być czasami ciężko e, takich przeciwników właśnie od tego jedzenia odciągnąć. Mam nadzieję, że nam się to uda. Mam nadzieję, że ta, ta lekcja, jaką dostaliśmy w postaci e, ostatniego dwumeczu z Legią, zaprocentuje w meczu właśnie z, z Piastem.
To nie tylko walka o miejsce w europejskich rozgrywkach. Dla nas to także rewanż za jesienną porażkę we Wrocławiu, dodaje skrzydłowy Śląska.
Tutaj też nie można zapomnieć o Jagiellonii i o Górniku Zabrze, bo one też będą chciały walczyć o, o, o te trzecie miejsce, ale tak jak pan mówi, no, Piast Gliwice wygrał z nami trzy jeden i po prostu chcemy, chcemy też zrehabilitować się za tamtą porażkę.
Wnioski z jesiennego jeden do trzech we Wrocławiu są dla nas oczywiste. Musimy przede wszystkim zagrać bardziej zespołowo, podkreśla kapitan mistrzów Polski.
Przede wszystkim, żebyśmy pozostali drużyną, żebyśmy cały czas byli razem i, i jeden drugiego wspierał i pomagał na boisku, bo jak jesteśmy drużyną, to, to, to możemy góry przynosić. Jeżeli staramy się grać już troszeczkę bardziej indywidualnie, to wtedy mamy największe problemy.
Tych ostatnich nie powinno być natomiast, jeśli chodzi o kondycję kapitana Śląska. Sebastian Mila, choć w ostatnich miesiącach był jednym z najbardziej eksploatowanych graczy wrocławskiej drużyny, jest dobrej myśli.
Reszta chłopaków, którzy są w dobrej dyspozycji i, i mam nadzieję, że, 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 że to wykorzystamy, że oni również pociągną ten, ten, ten wózek. Chcę delektować się z tych, z tych meczy w, tym, w tej rundzie. Istnieje możliwość, że będą to moje ostatnie mecze, dlatego każda minuta będzie dla mnie spełnieniem jakichś małych marzeń, które wiązałem i wiążę ze Śląskiem Wrocław.
Niedzielne spotkanie w Gliwicach rozpocznie się o godzinie czternastej trzydzieści. Wiadomo już, kto na pewno zostanie w Śląsku na kolejny sezon. Mistrz Polski postanowił przedłużyć wygasający wraz z końcem czerwca kontrakt Stanisława Lewego. Czeski szkoleniowiec będzie trenerem Śląska również w następnym sezonie. Czech trenerem Śląska został we wrześniu ubiegłego roku. W tym czasie poprowadził wrocławską drużynę w dwudziestu dziewięciu spotkaniach, w których odniósł piętnaście zwycięstw oraz po siedem remisów i porażek. Pod jego wodzą Śląsk po raz pierwszy od dwudziestu sześciu lat awansował do finału Pucharu Polski. Impreza, jakiej jeszcze nie było. dwudziestego piątego maja na obiektach wrocławskiej A W F odbędzie się pierwsza edycja Dolnośląskiego Święta Sportu. To z jednej strony integracyjna majówka, a z drugiej sportowa rywalizacja, w której blisko dwa i pół tysiąca uczestników będzie walczyć w kilkunastu rekreacyjnych, ogólnodostępnych dyscyplinach. Obiekt udostępniła A W F, dotację dał Urząd Marszałkowski.
Mamy świetnego partnera w postaci Akademii Wychowania Fizycznego, gdzie współpracujemy na, na, na różnych płaszczyznach, głównie właśnie sportowych, organizacjach konferencji, zawody i tego typu rzeczy. Świetny obiekt tutaj, bo to są nowe obiekty, gdzie są boiska, zresztą widzicie Państwo, jak się tylko obejrzycie, aż po Stadion Olimpijski, gdzie są hale sportowe, baseny, korty, boiska do siatkówki, do, do, do koszykówki, do piłki nożnej. Idealne miejsce, kapitalne miejsce, z bardzo dobrym dojazdem. Ja mówię, no to robimy Dolnośląskie Święto Sportu.
W programie imprezy między innymi gry rodzinne, tenis, koszykówka uliczna, wielobój rekreacyjny, judo czy pływanie. Organizatorzy mają nadzieję, że cały kompleks Stadionu Olimpijskiego będzie tętnić sportowym życiem.
Wszystkie obiekty, od street basketu, poprzez gry rodzinne, poprzez festyn, poprzez y, areny tenisowe, pływalnie, y, gry plażowe, że to wszystko będzie żyło i, i że będzie bezpiecznie, będzie radośnie, będzie miło i że ludzie zobaczą, że na ten stadion warto przychodzić.
W imprezie wezmą udział także niepełnosprawni sportowcy, którzy zaprezentują między innymi mało znane rugby na wózkach.
Piękna dyscyplina, która, no, mówi się o tym, że to jest dyscyplina dla prawdziwych twardzieli i faktycznie tak jest. Mamy tutaj reprezentację we Wrocławiu i prężnie działającą grupę, która się w tej chwili rozwija. Chcielibyśmy, żeby też pokazała się dosyć dużej rzeszy publiczności, żeby pokazała, jak, w jaki sposób oni przełamują bariery, w jaki sposób oni walczą ze stereotypami, że to są słabe osoby, które w życiu sobie nie radzą. Otóż nie. Pokażą swoim występem i, i zaskoczą, mam wrażenie, wiele osób, że są to osoby naprawdę bardzo silne, są to osoby, które potrafią świetnie współzawodniczyć ze sobą, no i przede wszystkim prawdziwi twardziele i to chcemy pokazać.
Program imprezy skonstruowany został z myślą o wszystkich. Chętni wezmą udział w teście Coopera. Będzie można także przejść nieodpłatne badania lekarskie. A wszystko po to, by przekonać Dolnoślązaków o prawdziwości hasła Sport to zdrowie.
To tak naprawdę nie jest hasło, to jest rzeczywistość, tak? Trzeba się sportować, trzeba się ruszać, żeby być zdrowym. A Na jakim poziomie się ruszać, o tym powiedzą moi koledzy, którzy w, w hali wielofunkcyjnej będą ludzi badać, mierzyć i mówić, jaki jest stan organizmu zdrowotnego, co mogą robić, czego nie mogą, w jakim zakresie.
Pierwsze Dolnośląskie Święto Sportu w sobotę dwudziestego piątego maja na obiektach Stadionu Olimpijskiego. Niedziela należeć będzie do miłośników szybkości i koni. Wrocławski tor Partynice znów będzie tętnić życiem, bo przed nami inauguracja sezonu wyścigowego. Zmagania w tym roku będą wyjątkowe. Po raz pierwszy we Wrocławiu przez cały sezon ścigać się będą najszybsze konie świata pełnej krwi brytyjskiej. Inauguracyjną niedzielną gonitwę zaplanowano na godzinę czternastą czterdzieści pięć. W sumie kibice zobaczą tego dnia osiem wyścigów. Oprócz zmagań sportowych Partynice dla swoich gości przygotowały także inne atrakcje. W sobotę rozpocznie się piąta Wrocławska Olimpiada Młodzieży. Jej uczestnicy będą rywalizować w dwudziestu czterech dyscyplinach, takich jak na przykład akrobatyka sportowa, hokej na trawie, judo, kajakarstwo, karate, kolarstwo torowe, koszykówka, lekkoatletyka, piłka nożna, szachy, szermierka, zapasy czy żeglarstwo. Uroczystość otwarcia piątej Wrocławskiej Olimpiady Młodzieży rozpocznie się w sobotę o godzinie jedenastej na obiekcie lekkoatletycznym Stadionu Olimpijskiego. Olimpijskie zmagania młodzieży potrwają do dziesiątego czerwca. Przyjdź i sprawdź swój organizm. W sobotę we Wrocławiu odbędzie się test Coopera. To próba wytrzymałościowa polegająca na dwunastominutowym nieprzerwanym biegu. Ale przemieszczać się można w dowolny sposób, biegnąc, idąc, byle bez zatrzymywania, starając się pokonać jak najdłuższą odległość. Przebyty dystans w tym czasie pomoże nam sprawdzić własną sprawność fizyczną. Udział w teście jest bezpłatny, a wszyscy uczestnicy otrzymają pamiątkowy certyfikat oraz numer startowy. Początek wrocławskiego testu Coopera w sobotę jedenastego maja o godzinie dziesiątej na boisku przy strzelnicy sportowej obok Stadionu Olimpijskiego. Sukces sportowy nie zawsze idzie w parze z dobrym wynikiem finansowym. Siatkarze K S Milicz w dobrym stylu wygrali zmagania w swojej grupie drugiej ligi. Podopieczni trenera Dominika Kwapisiewicza przygotowują się teraz do dwuetapowej batalii o awans do pierwszej ligi. Niestety klub ma spore problemy organizacyjne, a zawodnicy od czterech miesięcy grają za darmo. Stało się tak po tym, jak finansowanie milickiej siatkówki zawiesił jeden z głównych sponsorów. Już wcześniej informowałem władze klubu, że jestem w stanie zapewnić środki tylko na pierwszą część sezonu, powiedział Sportgame Bartłomiej Stasiaczek. Wpłaciłem trzysta tysięcy do liczącego około pół miliona złotych całego budżetu K S Milicz. Resztę mieli zapewnić kolejni sponsorzy, którzy się jednak nie znaleźli, mówi przedstawiciel spółki Wodrol.
Po grudniu no nie jestem w stanie w tej chwili żadnych pieniędzy no, przeznaczyć na ten cel.
Tym bardziej, że Wodrol od pewnego czasu jest spółką i jakiekolwiek wydatki na sport muszą być zatwierdzane przez Radę Nadzorczą. Główny sponsor milickiego klubu zdaje sobie sprawę, że zespół znalazł się w trudnej sytuacji przed najważniejszymi meczami sezonu.
To wszystko za przeproszeniem diabli biorą, no bo ja po prostu nie mam skąd już tych pieniędzy wziąć. A nie dziwię się zawodnikom, chociaż w sensie sportowym to bym powiedział, że się dziwię, no bo też wykonali bardzo dużą ilość pracy, prawda? Fajny trener pojawił się, którego poznałem, który zmienił system szkolenia i, i widać, że tam zrobiła się no, fajna atmosfera też. Ale jeżeli pieniądze są tu jedynym elementem, to ja tych pieniędzy po prostu fizycznie nie mam.
Siatkarze z Milicza, by myśleć o awansie do pierwszej ligi, muszą zająć jedno z dwóch czołowych miejsc w turnieju półfinałowym, którego będą gospodarzami już siedemnastego maja. Rywale Dolnoślązaków to A Z S Kraków, Pronar Hajnówka i Krispol Września.
Sponsorem SportGame jest Krajowy Rejestr Długów, Biuro Informacji Gospodarczej S A oferujący usługi serwisu ochrony konsumenta.
Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu zaprasza do podjęcia studiów pierwszego i drugiego stopnia. Najlepsza uczelnia wychowania fizycznego.